Jesteś emerytowanym strażakiem, policjantem lub żołnierzem i zastanawiasz się, czy możesz starać się o świadczenie wspierające? Na końcu tego filmu powiem Tobie, jakie dokumenty potrzebujesz, żeby złożyć taki wniosek. Decyzję o poziomie potrzeby wsparcia mogą otrzymać osoby, które posiadają odpowiednie dokumenty. Jakie to dokumenty? Pierwszym dokumentem kwalifikującym do złożenia takiego wniosku jest posiadanie orzeczenia o stopniu niepełnosprawności w stopniu lekkim, umiarkowanym i znacznym. Drugim dokumentem jest orzeczenie lekarza orzecznika ZUS o niezdolności do pracy i samodzielnej egzystencji. Trzecim dokumentem jest orzeczenie wydane w ramach poprzedniego systemu orzekania, to jest pierwsza, druga lub trzecia grupa inwalidzka. Czwartym dokumentem jest orzeczenie o niezdolności do pracy w gospodarstwie rolnym wydanym przez KRUS przed 1998 rokiem. A jeśli jesteś emerytowanym strażakiem, policjantem lub żołnierzem, to również orzeczenie z MON i MSWiA wydane przed 1998 rokiem uprawnia do złożenia wniosku o świadczenie wspierające. A co jeśli nie posiadasz żadnego z tych dokumentów? Zadzwoń do mnie, a ja poprowadzę Cię krok po kroku i powiem, co należy zrobić.